Chciałem pokazać dzisiaj taki ciekawy układzik oparty na starym telefonie komórkowym. Tutaj wpiąłem się do klawiatury. Generalnie na początku było tak, że kabelki były podłączone do głośnika, ale coś się uszkodziło, a tutaj trochę ciężki jest dostęp, także przeszedłem na diodę LED. Podlutowałem się do niej, no i generalnie to jest taki układzik. Myślę, że nie ma sensu opisywać szczegółów technicznych układów, jak to dokładnie wygląda. Schemat jakoś narysuję może w przyszłości. No ale generalnie tutaj jest parę niepotrzebnych elementów, na przykład ten rezystor nie musi być dużej mocy. Tutaj tą też diodę można by wyrzucić. Ten rezystor z diodą to tylko jest do testów tego przerzutnika, bo to generalnie opiera się na przerzutniku typu T, a chodzi o to, żeby sobie po prostu lampkę, czy generalnie jakiś obwód prądowy załączyć przez triaka, przez optotriak, wysterować go, no i sobie załączyć powiedzmy lampkę, czy nie wiem, światło w domu, czy jakąkolwiek maszynę, albo ręcznie przez microswitch, albo teraz wybiorę numer telefonu, wybieranie, dzwonimy, o, ciach, zapaliłem. Można teraz wyłączyć tak samo dzwoniąc, no nie wiem, no mogę pokazać, no żeby jeszcze raz wybieram ten numer, dzwonię jeszcze raz, no i generalnie tak to działa. No i mikroswitchem mogę sobie włączać, wyłączać. W razie jakichś pytań o układy czy schemat, no to proszę na prywatnie pisać.